Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chcę powiedzieć o fotografii ulicznej i chcę Wam powiedzieć o kilku rzeczach. Jakie ustawienia, jakie obiektywy, jakie metody są dwie główne metody i też troszeczkę powiem o takim aspekcie psychologicznym. Zapraszam. Jakie ustawienia do fotografii ulicznej? Przede wszystkim tryb AV, czyli wartość w trybie priorytetu otwarcia przesłony. Okay? Jeżeli ktoś zacznie mówić, a bo tam ktoś się rusza, pamiętajcie, że tryb otwarcia priorytetu, otwarcia przesłony obowiązuje jak gdyby do wszystkich obiektów, do robienia zdjęć wszystkim obiektom, które nie latają, nie fruwają, nie jeżdżą szybko jak samochody, nie pływają jak łodzie motorowe, nie latają jak ptaki, samoloty czy helikoptery. Czyli wtedy do takich obiektów, które nie robią tego, co powiedziałam, zawsze wybieramy tryb AV, czyli priorytet otwarcia przesłony. Teraz jaka przesłona? Do fotografii ulicznej albo street, tak zwanej po angielsku street photography, ale też jest taki rodzaj fotografii, który się nazywa urban, czyli jak gdyby uliczna, ale w sensie bardziej architektonicznym. Ustawcie sobie F8. F8 da Wam wszystko ostre w kadrze. F8 da Wam wszystkie elementy, które będziecie robili, zdjęcia, na które wymierzycie wasz obiektyw, wasz aparat, one będą wszystkie ostre. Chyba że wasza fotografia uliczna jest związana z paparazzi, tak? Czyli tak jak ja na przykład robię, ja jak idę sobie postrzelać na ulicy fotografię, to mnie interesują ludzie, mnie interesują twarze. Wtedy ja sobie ustawiam F na najmniejszą wartość plus jeden stopień w górę, w zależności od obiektywu. Z reguły ja wtedy do tego rodzaju fotografii, czyli żeby móc zrobić dobre zdjęcie twarzy czyjejś, używam bardzo długiej ogniskowej, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Chcę mówić o standardowej fotografii ulicznej, tak? Czyli mamy ustawienia, rekapitulujemy F8, ISO Auto, nie bójcie się ISO Auto, wasze aparaty nie są sprzed 15 lat czy 20 lat, nie bójcie się ISO Auto, ustawcie sobie na ISO Auto. Zredukujcie sobie może wtedy maksymalną wartość na poziomie 12 800, czyli żeby nie zrobiło się zdjęcie powyżej, jeżeli będą warunki takie, gdzie to auto, czyli software aparatu będzie chciał dobrać jak gdyby, czy będzie zmuszony poprzez warunki ekspozycyjne zewnętrzne na wyższe ISO, wtedy to zdjęcie nie będzie zrobione. Czyli ISO na auto, F8 i teraz czas otwarcia migawki. Ustawcie sobie w przedziale 1 250 sekundy do 1 500 sekundy. Gwarantuję Wam, że w tym przedziale, w takich ustawieniach wszystkie Wasze zdjęcia będą ostre, nie będą rozmyte, nie będą poruszone. To są dobre ustawienia do fotografii ulicznej. Ok, jakie obiektywy? I teraz w zależności od tego, jaki aparat macie, czyli macie pełna klatka, APS-C czy mikro 4/3. Ok, pełna klatka, możecie spokojnie wychodzić sobie na miasto, robiąc zdjęcia z obiektywem 22 mm, 20 mm, 22 mm, 24 mm. Jakbyście chcieli mieć troszeczkę węższy kadr, troszeczkę mniejszy kadr, to weźcie sobie 35 mm. To jeśli chodzi o pełną klatkę. Jeśli chodzi o aparaty typu z matrycą APS-C, czyli crop sensory, wybierajcie sobie obiektywy ogniskowej 16 mm, 18 mm, 20 mm, ok? I wtedy będziecie mieli dosyć duży zakres w kadrze przy tego rodzaju ogniskowej. Jeśli chodzi o system mikro 4/3, ja jakbym wychodziła na miasto robić zdjęcia na moim G9, to bym sobie wzięła obiektyw ogniskowej 14 lub 12, tak? Jeżeli macie kitowe, czyli zestawowe obiektywy, to wtedy weźcie taki obiektyw. Mówiłem tutaj o tych wszystkich trzech wielkościach matrycy, tak żeby ta najniższa wartość obiektywu była tak adekwatna do tego, co powiedziałam, czyli na obiektywach zoomowych, kitowych trzymajcie się tych wartości, które powiedziałam, ok? To mamy, jeśli chodzi, to mamy obiektywy. Można też sobie stosować obiektywy w pełni manualne. Gdzieś jest moje tutaj, zostawię link pod nagraniem do czegoś takiego, co się nazywa Zone Focusing, czyli takie ustawienia na obiektywie manualnym, czyli bez autofokusa, które gwarantuje, że wszystko będzie ostre właśnie przy ustawieniach, przy obiektywie manualnym. I teraz jaki punkt, czyli jaki zakres fokusowania. Wybierzcie sobie całą strefę całą, tak? Czyli ponieważ chodzi o to, żeby wasz aparat wykorzystał wszystkie punkty fokusowe, które ma, żeby wszystko było w kadrze ostre, czyli nie punktowe. Możecie wybrać też centralnie wyważone, czyli centralnie zrównoważone, albo zdecydowanie zone focusing, czyli żeby było jak gdyby wszystko, wszystko, wszystko w kadrze. Ok? To jest, czekajcie, sprawdzam, czy mi się to nagrywa. Nagrywa, ok. To mamy, jeśli chodzi o ustawienie aparatu.
Czyli mamy ustawienie aparatu, mamy obiektywy. Jakie obiektywy? I teraz mamy dwie metody. Są dwie główne metody. Jedna metoda to jest szwendanie się, tak? Szwendanie się, chodzimy sobie, oglądamy, robimy za turystów, tak? I sobie chodzimy po mieście i sobie strzelamy fotografię wtedy, kiedy uważamy, że jest coś, co nam się podoba, co chcielibyśmy zrobić, uwiecznić na naszym aparacie. No to wtedy robimy pstryk, pstrykamy to zdjęcie na zasadzie szwendania się. I druga metoda, wspomniałam to na poprzednim nagraniu, kiedy mówiłam o Henri Cartier-Bresson, czyli metoda na wędkę, tak? Czyli łowienia. Na czym to polega? Polega to na tym, że i wielu fotografów tak robi, że wybiera sobie jakiś bardzo interesujący punkt architektoniczny, jakiś fajny układ albo schodów, albo galerii, albo łuków, czyli bardzo z półcieniami, bo to też chodzi o to, żeby pokazać jakąś fajną, fajną opcję zrobienia zdjęcia w układzie, kiedy cienie, gra półcieni, gra słońca, gra cienia, gra cieni była taka, że da fajny, fajny efekt. Czyli się ustawiamy w takim fajnym naszym wybranym miejscu, które nam się podoba i sobie czekamy po prostu, czyli czekamy, aż ryba weźmie. I jak zobaczymy kogoś, kto przechodzi, kto nam się wpasuje fajnie w kadr albo będzie miał sens, żeby właśnie tą osobę przechodzącą, <clears throat> przepraszam, żeby tą osobę <clears throat> przechodzącą ustrzelić, zrobić zdjęcie, no i wtedy sobie pstrykamy, czyli to jest ta metoda na wędkę. Ale chcę Wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, wrócić do metody szwendania się. I na koniec powiem też troszeczkę o psychologii w robieniu fotografii ulicznej. Nie róbcie fotografii takiej ulicznej, jeżeli nie róbcie z pozycji trzymania aparatu przed sobą i pstrykamy, tak? Starajcie się robić, bo wtedy będą fajniejsze ujęcia. Zresztą ogólnie doradzam unikanie robienia zdjęć, no chyba że robimy makro, no to musimy mieć tak to zrobione. Ale popróbujcie sobie robić zdjęcia trzymając aparat, mając ustawienia wybrane i ustawione, mając autofokus, tak? Spróbujcie robić zdjęcia z pozycji biodra, czyli trzymajcie sobie nisko, możecie mieć na pasku ten aparat albo na takiej ręcznej, Jezu, jak to się nazywa? No, na takim pasku na nadgarstek. I spróbujcie sobie robić zdjęcia, otwórzcie sobie wasz ten ekran, jeżeli macie taką możliwość, i z biodra, z brzucha, z boku, nie z takiej pozycji sprzed twarzy, tak? Jeżeli natomiast zdarzy Wam się, że jest grupa ludzi lub jakaś osoba, którą chcielibyście zrobić zdjęcie, to jak zrobicie, <laughs> uwaga, taka sztuczka, jak zrobicie zdjęcie, jak będziecie się przymierzać do robienia zdjęcia, to zróbcie to zdjęcie szybko, ale nie patrzcie, nie szukajcie kontaktu wzrokowego z tą osobą, tylko popatrzcie nad nią. Gdzieś tam udajcie, że i ta osoba będzie miała wtedy dylemat, nie do końca będzie pewna, bo będzie się zastanawiała, czy zrobiliście zdjęcie jej, czy czemuś, Lub komuś, kto był za nią, tak? Więc jak gdyby no to taka jak gdyby troszeczkę sztuczka udawania, że wcale tobie nie robiłem zdjęcia, tylko tam gdzieś dalej robiłam to zdjęcie, ok? No to mamy tą kwestię omówioną. I teraz przechodzimy chyba moim zdaniem do najważniejszej kwestii w tym wszystkim, psychologii. Mamy dwa aspekty. Mamy Twoje własne podejście, Wasze własne podejście do Waszą własną otwartość do wyjścia na miasto i robienia fotografii, tak? Albo ludzie się będą na mnie gapić, albo co ja robię, tak? No ale wiecie, no na świecie jest mnóstwo turystów, którzy chodzą z aparatami i robią zdjęcia, tak? Robią zdjęcia różnym obiektom, żywym i materialnym, statycznym. Więc ważne jest Wasze nastawienie. Przede wszystkim robienie zdjęć ulicznych nie jest zbrodnią i nie jest przestępstwem, tak? To gdzieś tam zapraszam, bo tutaj ktoś kiedyś, <laughs> tak, jakieś takie bardzo, bardzo, bardzo ludzie są, ludzie bardzo lubią straszyć innych ludzi, tak? Lubią, większość, jest taka grupa ludzi na świecie, w Polsce, w ogóle w społeczeństwach, że oni czerpią satysfakcję z tego, jak nastraszą innych ludzi, jak będą straszyli swoimi opiniami, tak? Te opinie z reguły są niekoniecznie sprawdzone, nie poparte literą prawa czy jakimiś rzeczywistymi, faktycznymi wydarzeniami, ale są tacy ludzie, którzy lubią straszyć innych ludzi i czerpią z tego siłę, że kogoś nastraszyli jakimiś konsekwencjami, tak? Więc moim zdaniem, z mojego doświadczenia, gdzie Anglia wcale nie jest tak bardzo różna, jeśli chodzi, podejrzewam, o psychologię ludzi. Moja metoda zawsze, czy moje nastawienie, moje podejście było do robienia zdjęć. Ja zawsze mam uśmiech na twarzy, ja zawsze się uśmiecham, ja się nie chowam, nie kryję, ja się uśmiecham, macham do kogoś, pomacham i na przykład zrobię taki gest, że pokażę na aparat i taką, czy mogę, twarzą wyrażę i ludzie z reguły okej. W momencie, kiedy ja robię zdjęcia, dlatego mówię, ta metoda z brzucha jest bardzo fajną metodą, bo czyli nie trzymania aparatu, nie trzymania aparatu przed nosem przy wizjerze, dlatego te ustawienia są bardzo fajne. Jak nie chcecie się bawić w te ustawienia, to ustawcie sobie po prostu na tryb auto, ok? I idźcie na miasto i wtedy będziecie skupieni na kadrze, na kompozycji, na tym, co widzicie w tym kadrze, na tym, co chcecie pokazać.
Więc jak gdyby, żebyście nie musieli się martwić jakimiś indywidualnymi ustawieniami. Wracam do mojego fotografowania ulicznego. Z takim moim kolegą, mieliśmy taki zwyczaj, że w sobotę czy w niedzielę się wybieraliśmy na miasto i sobie strzelaliśmy zdjęcia, znaczy robiliśmy zdjęcia. On bardziej był nastawiony i bardziej go rzeczywiście życie uliczne, nazwijmy to w ten sposób, i interesowało. Mnie interesowali ludzie. I to, co ja robiłam, czyli ja wtedy miałam 135 mm, to jeszcze wtedy, no to taki mój bardzo długa ogniskowa teleobiektyw o stałym F 2,8 i ja po prostu, i wtedy tak długi teleobiektyw dawał mi możliwość prawie z 50 metrów zrobienia zdjęcia twarzy lub kogoś bez tak naprawdę zwracania na siebie uwagi. Ja sobie mogłam siedzieć w jakiejś kawiarence na zewnątrz, popijając kawkę na jakimś fajnym placu i obserwując ludzi, którzy przychodzili. Jak zobaczyłam kogoś, kto miał coś interesującego dla mnie, to wtedy się szybciutko przymierzyłam. Byłam bardzo daleko, bo ten długi teleobiektyw, te moje 135 mm, czy tam 100, 100, 100, 100, 100, 100, 120 czy 150, w zależności jakie macie, dawało mi tą opcję, że mogłam zrobić takie zdjęcie bez zwracania na siebie uwagi. Ale jeżeli macie, i teraz wracam jeszcze raz do tego waszego nastawienia. Nie wstydźcie się tego, co robicie. Jak ktoś się nie zgodzi lub zacznie się wydzierać, to powie, to okej, ma prawo, tak? Natomiast to nie jest żadnym przestępstwem, <laughs> okej? I ludzie tak naprawdę, a tym bardziej większość z Was jest na Instagramie. To, co ja robię, jak zrobiłam taką zdjęcie jednej czy drugiej osobie, to czy jak nawet zobaczyłam kogoś bardzo interesującego i podeszłam i zapytałam się, cześć, mam na imię tak i tak, czy mogę Ci zrobić zdjęcie, bo masz niesamowicie interesującą twarz, albo jesteś niesamowicie piękna, albo obojętnie. Czyli szczery, rzeczywisty komplement. I mówię, słuchaj, ja jestem na Instagramie, tu jest mój numer telefonu, tu jest moja wizytówka, tu jest to jestem ja na Instagramie. Jeśli prześlę Ci te zdjęcia, jak zrobię, czy chcesz? 99,9% ludzi mówiło tak, poproszę, oczywiście, jak najbardziej, pozowali. Ludzie, jeżeli masz uśmiech na twarzy, jeżeli jesteś czysty, pachnący, pachnąca, czysta, jeżeli robisz to rzeczywiście z takiej potrzeby serca, że chcesz pokazać kogoś, kto ma coś w sobie pięknego, gwarantuję Ci, ta Twoja energia będzie natychmiast ktoś ją poczuje, odbierze i odpowie tym samym, odpowie otwartością serca. To jest ta moja taka rada, jeśli chodzi o psychologię. Nie wstydźcie się tego, ale nie róbcie tego z ukrycia. Natomiast mówię, jeżeli macie jakieś tam Ja jestem ogólnie ekstrawertykiem, <laughs> więc jak gdyby nie mam problemu z otwartością, z mówieniem, z komunikowaniem się, ale no nie wszyscy są tacy jak ja, są też wśród nas introwertycy, którzy są bardzo, lub też na przykład są ludzie nieśmiali. Wtedy ja sugeruję, żebyście spróbowali robić zdjęcia właśnie w tym ustawieniu taki szeroki kadr, czyli to życie uliczne, to co się dzieje na ulicy, róbcie sobie z biodra, róbcie nawet sobie tak troszeczkę od spodu jak gdyby, czyli wtedy takie zdjęcie będzie pokazywało kogoś tutaj, czy z tej strony. I to są bardzo fajne, a zwłaszcza przy obiektywach, które są dosyć szerokimi obiektywami, czyli 12, 14 mm, 16, czyli od 12 mm do 24, ale 24 to tylko na dużej klatce. Bo pamiętajcie, przelicznik 24 mm na crop sensorze, czyli jak masz obiektyw i ogniskowa mówi o tym, że to jest 24 mm, to jak założysz ten obiektyw na swój crop sensor, to wtedy da Ci taki kadr zmniejszony, porównany do 24 mm razy 1,5 to będzie 36 do 35 mm do kadru równego, czy adekwatnego do takiego kadru, jaki sobie możecie wygooglać. Namawiam z powrotem do tego symulatora głębi ostrości, bo tam sobie możecie wszystko sprawdzić. Czyli trzymajcie się tych szerokich, szerokich, szerokich obiektywów. Ja bardzo lubię nawet takie troszeczkę szersze obiektywy, bo one dają taki troszeczkę, i mówię, jeżeli mówimy o takiej stricte street fotografii, ale nie portretowej fotografii, tylko życia ulicznego, to te szerokie obiektywy dają taki naprawdę dla mnie ciekawy, ciekawy trochę awangardowy efekt i one mi się, taki obiektyw mi się bardzo, bardzo, bardzo fajnie, no lubię oglądać takie zdjęcia zrobione z szerokim obiektywem. Oczywiście nie przeginamy, żeby nie pójść w tak zwane rybie oko, ale czemu nie? To też jest na to metoda. Więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o fotografię uliczną. To też jest taka fajna metoda dla siebie, żeby zwłaszcza jeżeli jesteście nieśmiali albo jeżeli jesteście introwertykami, żeby przełamywać krok po kroku. Możecie zacząć od tego, że będziecie robić zdjęcia architektury ulicznej, czyli coś ciekawego, żeby zrobić ten pierwszy krok, żeby się nie bać, wyjść, nie wstydzić, nie bać, nie wstydzić, wyjść na ulicę z aparatem i robić zdjęcia, tak? Więc jak gdyby Pamiętajcie, że, bo zaraz się zaczną też oczywiście jakieś komentarze się pojawią, że a, bo to trzeba mieć zezwolenie. Nie jest przestępstwem robienie zdjęć w miejscach publicznych. To jest prawo ogólnie znane na całym świecie. Robienie zdjęć w miejscach publicznych nie jest przestępstwem, więc gdziekolwiek jesteście, to warto się upewnić, że to miejsce jest miejscem publicznym, a nie prywatnym, ok? Więc jak gdyby, poza tym, no, <laughs> gdyby to było przestępstwem, to te wszystkie kamery dozorujące, inwigilujące były stosowane przez państwo, rząd i policję też byłyby przestępstwem, prawda? Okej. Myślę, że to by było wszystko. Życzę Wam przede wszystkim takiej wewnętrznej odwagi i otwartości, uśmiechu w sercu, bo jak będziecie mieli ten uśmiech w sercu, to będziecie go mieli w oczach też ten uśmiech. Ten uśmiech będzie widać na ulicy, ludzie będą widzieli ten uśmiech i będą pamiętajcie, że przyciągamy to, co w sobie mamy. Tak, jeżeli będziecie mieli energię otwartości, uczciwości, szczerości, radości, to wtedy taką, w większości przypadków taką energię przyciągniecie. Jak się zdarzy ktoś oszołom, trudno, sorry, okej, nie ma problemu i trudno, bo to też się może coś takiego zdarzyć. Okej, to by było na tyle dzisiaj. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy czas. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa.